O kurde, Jim! A Jim! A to Jim jest sklepikarzem, rozumiem, to taki bazar na drzewie. Cześć moi drodzy, ja jestem Kashe, witam was w kolejnym odcinku mojej serii Minecraft Odkrywca. Witam was oczywiście, to ja i dziś. Dziś wybieramy się w tamto miejsce za mną, tak jak widzicie. Nie wiem, czego mam się spodziewać, ale od razu przechodzimy do eksploracji. Nie ma na co czekać, tylko się czymś pożywię, ponieważ jestem trochę niedożywiony. No i po prostu idziemy tam, idziemy tam, cokolwiek nas tam czeka. Jeszcze mam tutaj, widzę, przepalone kurczaki, więc gitara. No, halo, zjedz się, zjedz się. Dobra, no i co? Nie, nieważne. Dobra, idziemy <laughs> dalej w takim razie. O, jest skrzynia. Dobra, ja się tutaj muszę uważać, bo to są jakieś, mogą być dziwne ruiny. Oj, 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 ile rzeczy. Dobra, ej, złoty miecz, dobra, nie, nie bardzo mi się to przyda, ale w sumie strzały i łuk, to jest dosyć cenna rzecz, to się może na pewno przyda. No i wchodzimy do tego, czy nie wchodzimy? Chyba trzeba wejść, nie wiem, czy tutaj cośkolwiek jest. To jest wieża, to jest wieża, tylko pytanie, czemu ona mogła służyć? Bo jest strasznie stara, to już tutaj nie ma wątpliwości. Który miecz będzie lepszy? Kamienny miecz jest lepszy od złotego, no to super. Tam jest wejście na górę, ja tam za chwilę wejdę, ale zobaczymy jeszcze od zewnątrz, czy czegoś tutaj nie ma. Hmm. Nie jest to jakaś super duża wieża, więc nie wiem, czy cokolwiek tutaj ciekawego mogę znaleźć. Jedynie jakiś trop do jakichś pobliskich e, miejsc. Czekajcie, ja też się rozejrzę, może tutaj coś... <gasps> O kurde, coś tam jest, coś tam jest. Tam też coś jest. I tam jest mój spadochron. Właśnie, bo ja widziałem coś na tych drzewach, że było, ale nie miałem odwagi tam pójść, także tutaj będziemy musieli się rozejrzeć i tutaj. Dobra, pójdziemy tam, ale najpierw zobaczymy, co jest w tej wieży. Ja się tutaj jakoś inaczej spróbuję wdrapać do środka. Aha, dobra, to nie było mądre. <laughs> To jednak lepiej tak. No, ciężko tak złapać się. Ech. Ech. No, kurczę. Ech. Rozhuśtana ta liana. Ech. No nie, nie ma szans. Kurde mol. Może jakoś inaczej się uda. O, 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 tutaj coś jest jednak. Nie, to wyglądało na dzwonnicę. Nie, tu nic nie ma. Kurczę, no. Może tu. Pusto. Wszędzie pusto, no to... Dobra, schodzimy na dół, bo tu może być niebezpiecznie. Idziemy zobaczyć na te drzewa, co tam się dzieje. Tu jeszcze na pewno nic nie ma poza tą skrzynią. Nie ma tu żadnej pułapki, jakiegoś czegoś, nic. Dobra, czyli to jest po prostu opuszczone miejsce. Tu jeszcze jest, jest jakaś ścieżka, czy ona dokądś prowadzi? Mam nadzieję, że tak, ale nie widzę nic. Czy tam cokolwiek jest? Nic mi się nie pokazuje. Kurczę, jeszcze tutaj się rozejrzę. Naprawdę to trzeba eksplorować, trzeba eksplorować, trzeba się dowiedzieć jak najwięcej o tym, co tutaj nas czeka. No i będziemy musieli też prowadzić bardziej koczowniczy tryb życia w tym momencie. Nie osiedlać się w jednym miejscu, tylko będziemy musieli ciągle wędrować. Chociaż chyba też taką bazę, do której będzie można w każdej chwili wrócić, będzie dobrze mieć, dobrze posiadać. Tam muszę wejść, dobra. Czyli inaczej, nie górą, tylko tutaj przedrze się, spróbuję się przedar-, przedrzeć tutaj górą po tych Jezus Maria, ale tu jest nierówno, dobra. Hmm, wykorzystam kamień, żeby się tutaj trochę podsadzić. Jest tutaj strasznie nierówno, może zbuduję sobie jakąś taką ścieżkę. Okej, żeby tylko udało mi się przejść. Bo strasznie mogę spaść z tej karpy, może być nie, niezbyt kolorowo. Spadnę i jeszcze się połamię cały. Dobra, mamy drzewo i tu są jakieś kije wbite w ziemię. Widzę, że to jest jakiś dół, ale nic on kompletnie tutaj nie ma. Czyli po prostu jest jakiś punkt zaczepienia, nie wiem jak to mogę określić. Tu jest drzewo, na którym prawdopodobnie nic nie ma poza tym. I jeszcze w tamtym kierunku coś było. Jeśli to znowu będzie ślepa uliczka, no to co? Cała wyprawa na marne? No nie, nie chciałbym tak, żeby to było. Dobra. W każdym razie zwiedzimy to i wrócę dzisiaj jeszcze do tej mojej yy, hacjendy, czy jak to nazwać, do tej chatki. Kurde, ginę. Yy, I będziemy musieli te krowy tam przyprowadzić, bo myślę, że czas właśnie zwierzynę sprowadzić, ponieważ nie mam już powoli co jeść, tak? Tutaj jakaś kolejna dolinka, ale to było gdzieś w tym kierunku. Ja się boję, ja się boję, moi drodzy, ja się boję, ale, ale muszę przezwyciężyć ten strach, ponieważ wiecie, no nie, nic mi nie pozostało. Czy to jest na tej, na tym drzewie? Kurza stopa, nie wiem. Spróbuję tu wejść. Ech, kurczę. Ech. No nie, nie da się tam wejść. Dobra. Gdzie to jest? Tędy. Dobra. <clears throat> I do góry. To na pewno jest to drzewo albo któreś obok. A jak już będę na szczycie, to łatwiej będzie mi się drapać na to miejsce. No, dobra. O, wiem co zrobię. Po prostu rozwalimy drzewo. Okej. I będę wchodził na górę. Mamy teraz kolejny punkt zaczepienia. Ale gdzie było to miejsce, które widziałem stamtąd? Te drzewa wyglądają dziwnie. <gasps> Tutaj. Czy miałem rację? Dobra, trzeba tam zejść. Jezu! Dobra, wcale to nie było tak, że zginąłem i po prostu musiałem tu wrócić. Nie, nie, nie. A! No super, jeszcze spadłem na sam dół, ale trzeba pozbierać te wszystkie itemy. I wrócić tam z powrotem. Może jakoś się uda tędy. Okej, na szczęście są te liany, za które zawsze można się złapać. I tym razem od dołu tam spróbuję wejść. Tędy. Okej. Tam, dobra. Czy tam cokolwiek jest? Coś tam jest. Ej, dobra, trzeba tam być. Jednak tam trzeba wejść. Bo już miałem zrezygnować, ale nie, nie można się poddawać. Nie można się poddawać. Trzeba dążyć do tego, co się wcześniej zaplanowało. No chyba, że może być to niebezpieczne. No to wtedy warto zrezygnować w odpowiednim momencie. Ale teraz trzeba się tam wdrapać w jakiś sposób i po prostu przezwyciężyć ten strach. No super, jeszcze skończył mi się ten miecz, który i tak by mi się nie przydał, bo był słaby. Dobra. Gdzie to jest? Tutaj. Co tam jest? To wyglądało na św... To jest człowiek! Bez kitu, tam jest człowiek!
To jest człowiek! Andrzej! Nie, jak ty się nazywasz? Dzień dobry! To, to tak, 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 hmm, hmm, tak! Co pan tu robi? Dlaczego pan jest zamknięty? Gdzie jest moja siekiera? Nie, dlaczego została się na dole siekiero? Jezus Maria, przecież... A, dobra, będę musiał stworzyć tutaj inną siekierę. E, szybko, crafting table trzeba zrobić, przynajmniej kamień... Nie, nie mam kamienia nawet, dobra. E, mam żelazo, trudno, już wykorzystam to żelazo, ale... Kurde, została siekiera na dole, będę musiał ją zgarnąć z powrotem, jak będę wracał. Trzeba pana oddżunglować, znaczy odbarykadować. Dlaczego pan jest tutaj zamknięty? Ile pan tu jest? Dlaczego pan nie odpowiada w moim języku? Dobra, rozumiem, dlaczego może pan nie rozmawiać w tym języku. I co pan tu robi? Aha, to była tylko taka klatka, tak? Rozumiem. No super. Ej, dobra, czy pan... To jest pułapka chyba. Nie, nie rozumiem, co to może być. To może być pułapka, ktoś go tu mógł zamknąć, nie wiadomo ile tutaj jest. Może czyhać niebezpieczeństwo na mnie. Bez kitu, zaraz mnie coś napadnie. Dobra, dobra, zabieram pana. O kurde, Jim! A, Jim! No to Jim jest sklepikarzem, rozumiem, to taki bazar na drzewie. No to cześć, Jim! Widzę, że możesz ulepszyć mój miecz. Tylko potrzebujesz miecza i szmaragdów. No tak, na pewno, Jim, kupię u ciebie to, co ty tutaj mi y, proponujesz. Z pewnością, ale kto cię tu uwięził, ziomek? Wiem, że to nie tak, że ty po prostu tutaj sprzedajesz na co dzień. Po prostu masz to zaprogramowane, że ty masz przy sobie to i możesz to zmienić, tylko ktoś cię tu zamknął. Proszę mi wytłumaczyć, co ty tu robisz. Idziemy, rozumiesz? Wychodzimy stąd. Tylko jak ja cię z drzewa zdejmę? Dobra, nie, ja kiedyś po ciebie wrócę. Jimie! Uratuję cię kiedyś, ale teraz tu... Siedź, ja po ciebie wrócę. Wrócę po ciebie, będziesz bezpieczny. Tak, no oczywiście. Na pewno będzie tu bezpieczny. Dobra, ja się jeszcze rozejrzę. Czy czegoś tutaj innych klatek nie ma na tych drzewach? No i nic tutaj raczej nie widzę. Ale warto byłoby zejść po tą moją siekierę, która mi gdzieś tutaj yy, spadła. Tylko nie wiadomo gdzie, tak naprawdę. O, tu jeszcze są itemy. Dobra, to czyli tutaj. Złoto, skóra, drewno, drewno, ale gdzie jest siekiera? Siekiera, to jest tutaj bardzo ważna rzecz. Kurde, no nie. Czy tam znowu widzę jakąś strukturę? Bez kitu, kolejna struktura i to jeszcze większa. I tam jest bruk. Tam jest bruk. Czyli dotarłem do kolejnej lokacji. Dobra, trzeba będzie to zbadać. Nie powiem, ten widok robi wrażenie, ale boję się trochę tam podejść. Nie wiem, co mnie czeka. Czy to jest opuszczone? Ja się rozejrzę z daleka. Przez moją lornetkę, którą na szczęście mam. Kurczę. No i nie wiem. To jest chyba opuszczone. Dobra, ja tam... O, i tam jest jeszcze jakiś most. No to, no to ładnie. No to ładnie.
Dobra, ja tam się udam. Nie ma co, nie ma co czekać. Tylko nie wiem, czy lepiej na ten most, może lepiej tam najpierw zobaczyć, co się dzieje. Hmm, to wszystko wygląda jak opustoszałe i kompletnie jakby tutaj nikogo nie było. Ale idę zobaczyć, co jest tutaj, w tych wieżyczkach. Może znowu na coś trafię. Ale z tego, co widzę, to nic. Pustki jak znowu. Opustoszałe to były pewnie jakieś kiedyś wieże, ale zostało po tym tylko ruiny. Dobra, nie będę tam wchodził na górę, bo jeszcze mi się zawali pode mną i będzie niekolorowo. Tam jest melon w ogóle. Kurczę. Cały melon taki wielki rośnie. To znaczy, że nikogo tutaj nie ma, bo normalnie zbieraliby te melony, jeśli byłyby... O, tam jest skrzynia. Dobra, ja pod nią idę, bo tam może być coś ciekawego. Może jakaś informacja. Może jakaś list jakiś, nie wiem, o co chodzi. No, wiecie, trzeba szukać każdej poszlaki. O, dzięki za achievementa, że kwiatek. Jakbym znalazł jakąś dziewczynę, to z pewnością bym jej dał, ale że tutaj raczej dziewczyny nie spotkam. Trzeba jakoś się wspiąć po tych lianach na górę, chociaż nie, może, może bezpiecznie byłoby wejść po górze. W takim razie, jeśli to już jest na wyciągnięcie ręki, ja nie mam w ogóle surowców, żeby tam przejść. Mam trochę ziemi, ale <laughs> ziemia się zawali zaraz. Dobra, zrobimy sobie drewniany podest. Dobra, żeby to się nie zawaliło. Drewno się nie powinno zawalić. Ech. Dobra, stąd już doskoczę. Szkoda mi tych desek marnować. Ech. Dobra. I trzeba zajrzeć do tej skrzyni. Płyta muzyczna? I trochę węgla i skóra. No. Nie popisali się. Pewnie wszystko, co tu było, zostało zabrane. Chyba by warto było wejść na górę tego mostu. Może coś tam jest, może jakaś droga do czegoś. Dobra, tylko ja muszę jakoś wrócić tutaj. Zbuduję sobie dalej tą kładkę. He! Dobra, i idziemy tam na górę, wzdłuż tej góry wciąż. Z tego, co widzę, to już się ściemnia, więc trzeba by też powoli jednak wracać. Ale nie, ja się najpierw przemogę i po prostu nawet w nocy będę eksplorował. Tutaj są w ogóle patyki wbite, o co chodzi? Jezus Maria, nie! Jezu! Czy widzieliście to, co ja? Czy tam jest loch? Jezus Maria, nie, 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 nie. Ja stąd idę, ja stąd idę, wracam do moich krów. What the hell? Co tu robi zombiak, który... Dobra, nie... Zgiń. No nie, jeszcze te creepery. Kurde. Szkielet. Nie, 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 nie. Dlaczego, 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 dlaczego? Spokojnie, podejście drugie. Biorę pszenicę i idę tam yy, po te krówki. Mam nadzieję, że już mnie tu nic nie zaatakuje.
Jak widzę, nie ma nikogo. Dobra, mam cztery pszenice, czyli starczy mi jeszcze, żeby je rozmnożyć. Więc spoko, przynajmniej dwie krowy potrzebuję. To nie powinno mi zająć jakiegoś dużego czasu. Dobra, mam jedną. Tylko ją trzeba odgrodzić, żeby ona dała radę wyjść. Chodź za mną, chodź za mną, krówko. Nie zrobię ci krzywdy, tylko chodź, musimy się rozmnożyć, żebym mógł cię potem zjeść. Ale o tym jeszcze nie wiesz, także spokojnie, czy ona mnie widzi w tych chaszczach? Widzi mnie, widzi mnie, spokojnie, chodź maleńka. Jeszcze będę musiał przyjść po twoją drugą koleżankę, ale to za chwilę. Chodź, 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 spokojnie, nie masz się czego bać. Chodź, chodź. No, już. Chodź, chodź. No ej! Ej, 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 ej! Ej, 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 ej! No! No halo! Chodź! No co ci nie pasuje znowu? Krówko! Może dam ci imię jakieś? Nie wiem, Rafał? Może Marek? Chyba Marek lepiej. Dobra, otwieram ci tutaj furtkę, chodź. Chodź, chodź, chodź. No chodź, rzecz, Marek! Marek! Nie, nie wierzę w niego. Chodź. Chodź, no rzecz! Dobra, tutaj. Ja teraz wychodzę, zabieram dirta, żebyś mi nie uciekł i idę po drugiego kolegę. Gdzieś tutaj mam nadzieję, że jest, jest, słyszę cię. Słyszę cię, musisz tu być. Musisz tu być, tylko gdzie? W którym miejscu? Pewnie gdzieś tam w chaszczach głęboko. Słyszę krowę. Na sto procent gdzieś tutaj. Jeszcze raz się odezwij, proszę cię. Musisz dać mi jedzenie. Czego tu nie rozumiesz? Chodź, pokaż się. Też mi się kończy właśnie jedzenie, więc będę musiał cokolwiek z tym zrobić. Jest! Dobra, chodź. Tędy. Daleka droga przed nami, ale spokojnie, nie martw się, my sobie damy radę. Ciebie nazwę, powiedzmy, nie wiem. Może będziesz płci żeńskiej jednak, w końcu jesteś krową. Dobra, powiedzmy, że będziesz Malwina. Chodź, Malwina. Krówka Malwina. Nie, to chyba dobrze brzmi, co nie? Też mi się tak wydaje. Dobra, nie ma co przedłużać. Chodź ze mną. Mam nadzieję, że nie będziesz mi robić cyrków tak jak tamta krowa. Jak Rafał. Twój przyszły mąż. Znaczy, nie wiem czy mąż, ale będziecie mieć wspólne potomstwo. <laughs> Także no cóż. Nie wiem, czy wy tam krowy bierzecie śluby czy coś, ale potomka będziesz miała. I ja teraz muszę to zrobić w taki sposób. Ciach. Patrzycie, patrzycie, tutaj, Malwinka. Malwiniś, chodź tutaj do środeczka. Tak, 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 pięknie. Jeszcze troszkę. Jeszcze troszeczkę. No tutaj. No tu. Nie?
Super. Ale razem poszli. Dobra, teraz muszę szybko zamknąć tą furtkę. I mam was! Haha, złapałem was! Teraz mi nie uciekniecie! Ale was rozmnożę i będziecie mieli mięso dla mnie. Dobra, już jedno będzie rosło. A drugiem zajmiemy się w kolejnym odcinku, ponieważ już nam nie odrośnie to małe. Dziękuję wam serdecznie, moi kochani, za oglądanie tego odcinka. Był strasznie długi, mam nadzieję, że go skrócę. No i co, dowiedzieliśmy się wielu ciekawych rzeczy, między innymi odkryliśmy kompletnie puste ruiny, ale widziałem coś, co naprawdę mnie przeraziło i wiem, że coś tam dalej musi być, także następnym razem pójdziemy w wyprawę, zrobimy sobie koczowniczą bazę i będziemy tam dalej stacjonować. Jeśli chcecie na przykład na live'ach, abym robił coś takiego, to piszcie w komentarzach, to na live'ach będziemy też eksplorować. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie, zostawcie łapkę, pamiętajcie, że zostawić łapkę dla zachęty, no i cześć!